Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego kanału Urządzaj i Myśl jak Architektka. Dziś podzielę się z Wami pięcioma rodzajami mebli, które architekci wybierają bardzo rzadko, a czasem w ogóle. To nie są przypadkowe preferencje, to przemyślane decyzje projektowe oparte na doświadczeniu i znajomości tego, jak przestrzeń wpływa na nasze samopoczucie. Przygotowałam dla Was nie tylko listę tego, co warto przemyśleć dwukrotnie, ale również praktyczne alternatywy i konkretne wymiary, które pomogą Wam tworzyć funkcjonalne i piękne wnętrza. Zostańcie ze mną do samego końca. Ostatni punkt może Was zaskoczyć i dotyczy czegoś, co większość z nas ma lub miała w swoich domach. jeden. Kompletne zestawy mebli, kiedy harmonia staje się monotonią. Zacznijmy od czegoś, z czym każdy z nas się zetknął. Kompletnych zestawów mebli. Wiecie, o czym mówię? Salon, sypialnia, jadalnia w jednym stylu. Wszystko w perfekcyjnie dopasowanych kolorach i wykończeniach. Na pierwszy rzut oka może to wydawać się rozwiązaniem idealnym. Wszystko pasuje, wszystko jest spójne. I właśnie tutaj kryje się pewna pułapka projektowa. Dlaczego architekci podchodzą do tego ostrożnie? Pierwsza rzecz to głębia wizualna. Kiedy wszystkie meble pochodzą z tego samego zestawu, wnętrze może stracić to, co w architekturze nazywamy warstwowością. Przestrzeń staje się płaska, jednowymiarowa. Przypomina to trochę ubranie w jednym kolorze od stóp do głów, bez zróżnicowania faktur tkanin. Technicznie spójne, ale czy interesujące? Druga kwestia to elastyczność w czasie. Nasze potrzeby, gusta i sytuacja życiowa zmieniają się. Kiedy wszystkie meble są ze sobą ściśle powiązane stylistycznie, każda zmiana wymaga całościowej rewolucji. Jak to robić z wyczuciem? Projektanci łączą różne style i okresy, ale robią to bardzo przemyślanie. Na przykład elegancka drewniana komoda może spotkać się z nowoczesną sofą i designerską lampą. Każdy element ma swój charakter, ale wszystkie współgrają ze sobą. Praktyczna rada. Zamiast inwestować całość budżetu w jeden zestaw, rozłóżcie zakupy w czasie. Zaczynajcie od jednego kluczowego mebla o dobrej jakości, a kolejne elementy dobierajcie stopniowo. Wasze wnętrze będzie się rozwijało razem z wami. dwa. Monumentalne ściany telewizyjne. Gdy akcent przejmuje główną rolę. Drugi punkt to temat, który często widzę w polskich domach. Rozbudowane konstrukcje pod telewizor, które zajmują niemal całą ścianę. Są to często imponujące budowle, z różnymi materiałami, podświetleniem i wieloma dodatkami. Rozumiem, skąd się to bierze. Telewizor to często centrum naszego salonu, więc naturalne wydaje się, że stanie się głównym elementem wizualnym. Ale tu pojawia się pewne wyzwanie projektowe. O czym warto pomyśleć? O proporcjach.
W standardowych polskich salonach o powierzchni piętnaście do dwudziestu pięciu metrów kwadratowych duża ścianka telewizyjna może zdominować całą przestrzeń. To trochę jak zawieszenie ogromnego obrazu w małym pokoju. Może być piękny, ale czy pozostawi miejsce na inne elementy? Kolejna rzecz do przemyślenia to praktyczność codziennego użytkowania. Rozbudowane konstrukcje często mają wiele zakamarków i powierzchni, które wymagają regularnego czyszczenia. W naszym zabieganym życiu może to stać się codziennym wyzwaniem. Co jeszcze? Elastyczność technologiczna. Technologie zmieniają się szybko. Ścianka zaprojektowana pod konkretny model telewizora może nie sprawdzić się, gdy za kilka lat zechcemy zmienić sprzęt. Eleganckie alternatywy? Projektanci często wybierają rozwiązania minimalistyczne, pojedynczą półkę z naturalnego drewna, która stanowi subtelne tło dla telewizora. Jednolity, spokojny kolor ściany, który nie konkuruje z obrazem na ekranie. Delikatne oświetlenie pośrednie, które tworzy przyjemną atmosferę wieczorami. A teraz konkretne wymiary. Półka pod standardowy telewizor powinna mieć około sto czterdzieści do stu sześćdziesięciu centymetrów długości i czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów głębokości. Montujemy ją na wysokości dziewięćdziesiąt do stu centymetrów od podłogi, tak żeby centrum ekranu znajdowało się na poziomie wzroku siedzących osób, czyli około sto siedem do stu dwudziestu dwóch centymetrów od podłogi. Dlaczego te wymiary są ważne? Taka szerokość zapewnia stabilność i estetykę. Półka powinna być co najmniej cztery do pięciu centymetrów szersza niż telewizor z każdej strony. Głębokość to minimum dla współczesnych telewizorów i urządzeń dodatkowych, plus miejsce na zarządzanie kablami. Wysokość umieszcza centrum ekranu na ergonomicznej wysokości na wysokości wzroku, co minimalizuje napięcie szyi podczas długiego oglądania. trzy. Szafy o nieprzemyślanej organizacji. Trzeci punkt to coś, co dotyka chyba każdego z nas. Szafy, które nie sprawdzają się w codziennym użytkowaniu. To temat bliski mojemu sercu, bo dobrze zaprojektowana szafa i w ogóle strefa przechowywania może całkowicie zmienić komfort mieszkania. Najczęstsze wyzwania, z którymi się spotykam, to niewystarczająca głębokość. Wiele szaf ma pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu centymetrów głębokości, co może wydawać się wystarczające. Jednak dla wygodnego wieszania ubrań potrzebujemy minimum sześćdziesięciu centymetrów. Te pięć do dziesięciu centymetrów różnicy to komfort codziennego użytkowania. Kolejny błąd to jednostajna organizacja wysokościowa. Często widzę szafy z trzema drążkami na tej samej wysokości, około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu centymetrów.
To niewykorzystany potencjał. Nasze ubrania mają różne długości i każda kategoria potrzebuje swojej strefy. Błędem jest ignorowanie ergonomii. Najczęściej używane rzeczy powinny znajdować się w strefie wygodnego sięgania między sześćdziesiąt a sto osiemdziesiąt centymetrów od podłogi. Wszystko poza tym zasięgiem to miejsce na rzeczy sezonowe czy rzadko używane. Dobrze zaprojektowana szafa to system stref. Strefa wysoka sto trzydzieści do stu czterdziestu centymetrów. Dla sukien, płaszczy, długich rzeczy. Strefa średnia sto do stu dziesięciu centymetrów. Koszule, bluzki, swetry na wieszakach. Strefa niska osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu centymetrów. Krótkie rzeczy, spódnice. Strefa szuflad sześćdziesiąt do stu dwudziestu centymetrów. Bielizna, skarpety, rzeczy składane. Praktyczne wymiary dla szafy dwuosobowej. Głębokość sześćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu pięciu centymetrów, minimum dla wygody. Szerokość całkowita dwieście czterdzieści do dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Podział sto dwadzieścia centymetrów dla kobiety, sto centymetrów dla mężczyzny, trzydzieści centymetrów na wspólne rzeczy. Światło to podstawa. Każda szafa powinna mieć wbudowane oświetlenie L E D z czujnikiem otwarcia. Bez dobrego światła nawet najlepiej zorganizowana szafa traci swoją funkcjonalność. cztery. Nowe meble udające vintage. To nie może się udać. Czwarty punkt to trend, który zyskał dużą popularność. Meble stylizowane na vintage. Te przecierane, postarzane, które mają imitować produkty minionych dekad. Rozumiem fascynację estetyką przeszłości. Prawdziwe meble vintage mają swoją duszę, opowiadają historię, wnoszą do wnętrza niepowtarzalny charakter. Problem pojawia się, gdy próbujemy sztucznie odtwarzać patynę czasu. O czym warto pomyśleć? O autentyczności. Prawdziwy mebel z lat pięćdziesiątych czy siedemdziesiątych przeszedł przez dekady użytkowania. Jego ślady czasu są naturalne i niepowtarzalne. Fabryczne przecieranie to próba imitacji czegoś, co powstaje przez lata. Weź pod uwagę ograniczenia stylistyczne. Mebel o bardzo charakterystycznej stylistyce narzuca ton całemu wnętrzu. Może to być piękne, ale też ograniczające w przyszłych zmianach aranżacyjnych. I jeszcze stosunek jakości do ceny. Często płacimy dodatkowo za efekt postarzenia, podczas gdy konstrukcja i materiały mogą być przeciętnej jakości. A teraz przepis na mądrzejsze podejście do vintage. Jeśli kochacie estetykę minionej epoki, rozważcie poszukiwanie autentycznych mebli. Gdzie?
Na targach antyków, grupach lokalnych, w mediach społecznościowych, gdzie oddawane są rzeczy. Możecie przywrócić blask prawdziwym perełkom. Może ktoś z rodziny ma w piwnicy meble, których chce się pozbyć. Widziałam oryginalne meble z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych wystawione koło kontenerów na śmieci na moim osiedlu, gdzie mieszka wiele starszych osób. Ale trzeba uważać, żeby nie przynieść sobie nie tylko darmowych krzeseł, ale też na przykład pluskiew. Jakie są cechy autentyków? Solidność konstrukcji. Stare meble były budowane na dekady. Naturalne ślady użytkowania. Każda rysa, każde odbarwienie ma swoją historię, proporcje i detale. Dawne meble miały harmonijne proporcje wypracowane przez pokolenia rzemieślników. pięć. Wielofunkcyjne narożniki. Ostatni punkt może Was zaskoczyć, bo dotyczy czegoś bardzo popularnego – rozbudowanych narożników z funkcją spania i schowkami. To temat delikatny, bo rozumiem, skąd bierze się popularność takich rozwiązań. W naszych domach cenimy praktyczność. Mebel, który może posłużyć jako miejsce wypoczynku, łóżko dla gości i schowek na pościel, brzmi jak idealne rozwiązanie. I rzeczywiście, w pewnych sytuacjach może nim być. O czym warto pomyśleć przed zakupem? O proporcjach względem przestrzeni. Duże narożniki w kompaktowych salonach mogą zdominować całą przestrzeń. To trochę jak ogromny stół w małej jadalni, funkcjonalny, ale czy pozostawia miejsce na swobodne poruszanie się? O jakości funkcji dodatkowych, mechanizmy rozkładania w budżetowych narożnikach często są kompromisem wygody. Powierzchnia spania może być nierówna, z przerwami między sekcjami. O wyzwaniach w utrzymaniu, schowki w podstawie narożnika mogą być trudne w dostępie i wymagają regularnego przewietrzania, żeby pościel pozostała świeża. Pomyśl też o ograniczeniach aranżacyjnych. Duży narożnik determinuje układ całego salonu na wiele lat. To długoterminowa decyzja, która wpływa na elastyczność przyszłych zmian. Alternatywne podejścia. Projektanci często proponują rozwiązania modularne. Opcja A – system składany. Wygodna sofa trzyosobowa, dwieście do dwieście dwadzieścia centymetrów szerokości, do tego ruchoma pufa z funkcją przechowywania i niezależny fotel, który można przestawiać. Opcja B, jeżeli nie potrzebujemy miejsca do spania, dwie mniejsze sofy dwuosobowe ustawione naprzeciwko siebie, między nimi elegancki stolik kawowy. Symetryczny układ sprzyjający konwersacji, ale nie sprzyja wspólnemu oglądaniu telewizji.
Ale może to właśnie dobra opcja dla niektórych domów. Na koniec, podsumowując nasze dzisiejsze rozważania, pamiętajmy o warstwowości, najpiękniejsze wnętrza opowiadają historię. Nie bójmy się łączyć różnych stylów i epok, ale róbmy to z wyczuciem i umiarem. Proporcje to podstawa. Każdy mebel powinien współgrać z wielkością pomieszczenia. Czasem mniej znaczy więcej. Funkcjonalność powinna służyć nam. Dobrze zaprojektowany mebel ułatwia życie, a nie je komplikuje. Szczególnie widać to w przypadku szaf i rozwiązań do przechowywania. Autentyczność ma swoją wartość. Jeśli pokochacie estetykę vintage, prawdziwe przedmioty z historią będą służyć Wam znacznie dłużej niż ich fabryczne imitacje. Elastyczność projektowa to inwestycja w przyszłość. Nasze potrzeby się zmieniają, a modularne rozwiązania pozwalają nam dostosowywać przestrzeń do nowych wyzwań. Przed każdym zakupem zadaj sobie trzy pytania. Czy ten mebel będzie mi służył za dziesięć lat? Czy pasuje do proporcji mojego mieszkania? Czy jego funkcje rzeczywiście ułatwią mi życie? Pamiętajcie, piękne wnętrze to rezultat przemyślanych, świadomych wyborów. Każdy z nas może stworzyć przestrzeń, która będzie służyć i cieszyć przez lata. Do zobaczenia w następnym odcinku. Miłego dnia.